Dzień dobry. Blizzcon został odwołany. Dzień dobry, mówi dla was Jakub Mrozowski i jak zwykle jest ze mną niezastąpiony Marek Wierczyński.
Witam serdecznie.
Witam cię serdecznie, Marku. Dzisiaj porozmawiamy sobie na temat BlizzConu, więc powiedz mi, a raczej jaka jest twoja teoria spiskowa, że Blizzcon został odwołany?
Oj, wiesz co, tutaj jakby wydaje mi się, że tak naprawdę Blizzard na ten moment nie ma niczego, co mógłby zaprezentować, no bo jeżeli spojrzymy na to przez pryzmat World of Warcraft, no to Blizzard na zeszłym BlizzConie zapowiedział od razu trzy dodatki. Do Diablo cztery mamy już zapowiedziany dodatek również na zeszłorocznym BlizzConie. Oba te tytuły wychodzą w tym roku, więc też jakby za wiele do pokazania by nie mieli, ponieważ też Blizzcon jest w listopadzie. Tam początek listopada, pierwszy bodajże weekend listopada. E, więc e, różnica pomiędzy okresem premierowym, jeżeli by założyć, że premiera tych tytułów byłaby e, jeszcze powiedzmy na przełomie listopada i grudnia, no to byłoby bez sensu, bo już cała kampania marketingowa by ruszyła znacznie wcześniej, prawda? Do tego dochodzi Hearthstone, Overwatch, które jakby mają swoją po prostu scenę sportową i tak naprawdę tyle, ponieważ Overwatch, uwaga, nie ma kampanii single player, jaką miał mieć. No a Heroes of the Storm jest dead. Więc tak naprawdę wracamy do punktu wyjścia. Blizzard w tym roku nie ma nic do zaprezentowania. A przynajmniej takiego, co by napędziło w jakiś sposób hype na to, co będzie powiedzmy za rok, no bo Blizzcon ma to do siebie, że zapowiadał to, co wydarzy się w kolejnym roku, a nie to, co będzie powiedzmy na przestrzeni miesiąca, dwóch.
Czyli to, co posiadaliśmy informacje na temat dodatku do World of Warcraft i dodatku do Diablo cztery, to są informacje, które te rzeczy wyjdą w tym roku, tak? Mają wyjść w tym roku.
Tak, pod koń- do końca tego roku.
I tak, a Blizzcon zawsze zapowiadał rzeczy, które będą na przyszły rok.
No, z grubsza.
Więc, więc, więc jakby twoja teoria, ponieważ Blizzard oficjalnie nie powiedział dlaczego. Powiedzieli tylko, że no z ciężkim sumieniem stwierdziliśmy, że no nie zrobimy w tym roku BlizzConu. Ja ugryzłem ten temat jeszcze z innej strony, bo już skoro o tym mówimy, więc, że tak powiem, wrzućmy trochę, znaczy wrzućmy, <laughs> dajmy kij w mrowisko. Czy to jest wina Microsoftu, który jakby nie patrzeć jest właścicielem Blizzarda obecnie, no i jakby nie patrzeć, Diablo cztery, Diablo cztery w Game Passie to było coś, do, coś dużego. I jak, jak to dalej się według ciebie potoczy, tak? Czy to jest ich wina, że nie mamy, że nie będzie tego BlizzConu, że mogli maczać tym swoje palce, czy raczej bardziej jest to dziwny zbieg okoliczności?
Wiesz co, patrząc przez pryzmat analogicznej imprezy ze strony Bethesdy, czyli QuakeCon, no to te imprezy się cały czas odbywają. Nie pamiętam, czy po przejęciu Bethesdy, przez Microsoft Bethesdy była obsuwa z jednym, powiedzmy, QuakeConem, bo to było gdzieś tam chyba, jeżeli dobrze pamiętam, w okolicach również pandemii, więc to też mogło mieć wówczas wpływ, ale no, jeżeli założyć analogicznie, że QuakeCony się odbywają obecnie, no to myślę, że tutaj jakby Microsoft nie miałby nic przeciwko, żeby się i BlizzCony odbywały, tak? Więc tutaj po prostu jakby dalej mam wrażenie, że jeżeli już, to może ta cała po prostu, mm, jakby to powiedzieć w cudzysłowie, mm, afera wokół przejęcia Activision Blizzard przez Microsoft, która ciągnęła się znacznie dłużej niż przewidywano, no to może mogła mieć jakiś wpływ, że powiedzmy jakieś tam projekty nie zostały dostarczone, plus jeszcze przypomnijmy sobie, że jeden tytuł został już skancelowany. Mam tu na myśli e, swoją drogą tytuł, który był zapowiedziany w zeszłym roku, ten Survival od e, Blizzarda. On już jest skancelowany, więc tym bardziej Blizzard nie ma czego pokazać i myślę, że to jest dalej jakby kwestia tego. Być może właśnie jeżeli już dopatrywać się tej po założeniu foliowej czapeczki winy Microsoftu, no to może tutaj w ten sposób. No i też pamiętajmy, że też zmieniła się hierarchii pracowników, jakby C E O Blizzarda, C E O Activision, również jakby całej spółki, patrz Kotick, patrz Mike Ybarra, opuścili już Blizzarda i opuścili już Activision Blizzard, więc może za sprawą tych elementów e, mogło to mieć wpływ, ale raczej powiedziałbym, że to jest znikomym, marginalne.
Znaczy, ja tu próbuję w jakiś sposób, powiedzmy, szukać drugiego dna, a tak naprawdę jaki może być ten realny powód, tak? Jaki może być poza tym, że właśnie... Yy, znaczy, czy uznajemy, że realny powód to jest to, że Blizzard nie ma po prostu czego pokazać, tak?
No, wydawałoby się logicznie rzecz ujmując i patrząc jakby po scenie gier Blizzarda, no na to by wychodziło. Także nawet sami gracze jakby spodziewali się, że raczej w tym roku albo Blizzcon będzie słabszy, a już w zeszłym roku był słaby, jeżeli chodzi po, powiedzmy o mm, ten hype, albo po prostu nie będą mieli czego pokazać, no jakby to się sprawdza, tak? A przypomnijmy też, że jakby Za niedługo mamy kolejną imprezę, która się będzie odbywała w Giereczkowie na przestrzeni sierpnia, końcówki sierpnia bodajże, jeżeli dobrze pamiętam. I to będzie też dobry okres, chyba w sumie najlepszy do podania daty premiery nadchodzących tytułów, które jeszcze nie zostały po prostu podane daty premiery, a są po prostu zapowiedziane, czyli właśnie pierwszy dodatek z trzech do World of Warcraft i dodatek do D B cztery.
Tak. Dokładnie. Zapytam cię w takim razie z innej strony, jako osoba, która była na BlizzConach, która widziała to z, zarówno z perspektywy organizacyjnej, jako, jako również,
Mhm. No mniej niż akurat tutaj organizacyjnie nie do końca na zaproszenie tak, ale nie jako, nie jako organizator.
ale bardziej jako no, osoba, która powiedzmy miała okazję trochę tam zobaczyć tego, a też być uczestnikiem również.
Backstage'owo tak. <laughs> Powiedzmy tak.
Dokładnie o to mi chodziło. Powiedzmy, że właśnie taki backstage'owo, ale również osoba, jako była, która była uczestnikiem po części, tak?
Mhm.
Więc yy, zapytam cię, czy uważasz, że to jest bardzo duży w tym momencie, bardzo duża strata dla społeczności Blizzarda, tak?
Rozwij może pytanie, bo to bardzo podać ogól, ogólne, ale tak to bym musiał odnieść.
Rozwinę, rozwinę pytanie, chodzi... Ogólnie, jest, ogólnie chodzi mi o to, czy community potrzebuje takich imprez, tak? Czy, czy w obecnych czasach community jeszcze potrzebuje takich imprez, patrząc na to, że raczej duzi wydawcy, czy też rezygnują z, powiedzmy tam E trzy i tak dalej, na rzecz powiedzmy albo to mniejszych imprez, albo właśnie swoich własnych tam powiedzmy yy, live streamów, tak? Więc prezentacji. Więc zapytam się, czy po prostu nie lepiej byłoby na przykład dla Blizzarda, Blizzarda zrobić w tym momencie, yy, wiesz, wydarzenie online na zasadzie pół, pół godzina prezentacja tego, co mamy, o ile coś mamy i, i dzięki nara. Na tej, na tej zasadzie.
Mm, Wiesz co, w przypadku Diablo cztery to już nawet to mamy miejsce, bo te wszelkie dev streamy, czyli campfire czaty, no już się odbywają tak naprawdę jeszcze przed premierą Diablo cztery się miało one miejsce. W przypadku innych gier to tak znikomo, za wiele informacji jakby w postaci streamów nie było. Natomiast e, powiedziałbym, że po prostu obecnie mamy sytuację taką, że e-sportowo też się niewiele dzieje, no bo wypadł StarCraft jako e-sport, bo już jakby na BlizzCona go nie ma. Overwatch dwa powiedzmy, że jakoś jeszcze się trzyma. Hearthstone podobnie. No i Heroes of the Storm też wypadło, tak? Więc mamy z czterech tytułów e-sportowych, które mogłyby przyciągnąć rzeszę fanów, poza oczywiście jakimiś tam panelami, no to już dwie gry wypadły z czterech, więc tutaj mamy sytuację jakby mm, która ogranicza w jakiś sposób popularność danej imprezy. W kuluarach mówi się, że Blizzard pracuje nad kontynuacją jednej ze swoich marek, tak? No to jeżeli nie liczyć World of Warcraft, nie liczyć Overwatcha, Diablo cztery już mamy, no to wychodzi jakby albo StarCraft, albo Warcraft w formie R T S-ów. Tutaj z kolei wychodzi Stormgate, który naprzeciw, który w jakiś tam sposób sobie mm, zdobywa rzeszę fanów, a to jest też twór, e, przy którym pracują byli pracownicy Blizzarda. Więc e, czy coś się zmieni w przyszłości? Ciężko mi powiedzieć. Czy imprezy tego typu stacjonarne, powiedzmy, umierają? No patrząc przez pryzmat E trzy, można takie wnioski wysnuć. Czy Blizzcon za rok się pojawi? Szklana kula, wróżenie z fusów? Ciężko powiedzieć. Na ten moment jakby można uznać, że po prostu w tym momencie Blizzard ma nic do zaprezentowania i to jest chyba jedyny racjonalny powód. A czy będzie miał za rok? Miejmy nadzieję, że tak. Chociażby drugi dodatek do WoWa, drugi dodatek do Diablo cztery. Już będzie można za, zapre-, zaprezentować zapowiedzi właśnie na kolejnym BlizzConie, tak? Bo cykl życia World of Warcraft to jest dwa lata dodatku. No to jeden rok jakby będzie właśnie przerwę i drugi rok będzie jakby e, już budowaniem hype'u na kolejny dodatek, nie?
Hmm. Znaczy, jakby patrząc z perspektywy tego, czy, znaczy zadam kolejne kontrowersyjne, można powiedzieć trochę pytanie, czy brak BlizzConu może mieć wpływ, znaczy, czy to, że nie ma BlizzConu, może być spowodowane tym, że w Blizzardzie, znaczy teraz już jest lepiej, ale dalej powiedzmy, że parę lat temu tak fajnie nie było, tak? Wiesz, że już mówię tutaj o różnych aferach i tak dalej, yy, to się zresztą mówi o, o, o branży i o Blizzardzie.
Cosby Suites Room, tak?
Dokładnie, dokładnie. Nie, nie chcę po prostu tutaj, wiadomo, yy, cenzurujemy, ale kto wie, to wie, o co chodzi. I czy ma to po prostu, może mieć to wpływ na, na Blizzcon, czy, o, czy te afery miały wpływ na Blizzcon jakkolwiek i czy dalej się to odbija w jakiś sposób?
Wiesz co, wydaje mi się, że już jakby ta sprawa w jakiś sposób przycichła i mm, nie wplątywałbym e, jej jako, powiedzmy, powód do rezygnacji z BlizzConu, bo równie dobrze ten Blizzcon mógłby, byłaby idealna okazja, żeby w zeszłym roku się nie odbył, bo to był, w zeszłym roku był pierwszy Blizzcon postpandemiczny, tak? I już jakby w zeszłym roku mógł się w ogóle nie odbyć. Taka afera wtedy też była jeszcze bardziej gorąca, nie? Bo ta afera, przypomnijmy sobie, że ona wyszła jakby w okresie w, tuż przed, powiedzmy, zapowiedzią zakupu przez Microsoft, tak? Być mo- nawet niektórzy sugerowali, że ta afera wyciekła po to, żeby akcje, żeby Microsoft sobie taniej kupił Blizzard, nie? I Activision. Więc jakby było masa okazji, żeby ta afera miała przełożenie na brak BlizzConów. Myślę, że w tym momencie to jest zupełnie jakby mm, nierealny albo po prostu przestrzelony e, argument za tym.
Znaczy, tutaj po prostu chcę się dowiedzieć, bo jak dobrze wiecie, ja jestem laikiem, jeśli chodzi o Blizzarda i tak dalej i po prostu jestem ciekaw, dowiaduję się, co, co może mieć na to wpływ, bo oczywiście jeśli faktycznie nie mają co pokazać, no to niech tak będzie, ale jeśli powiedzmy...
Mhm. A impreza są tego typu, organizacja takiego typu imprezy w Kalifornii, no nie oszukujmy się, jest droga, tak? To nie jest, powiedzmy, wynajęcie jakiejś tam salki, tylko oni wynajmowali cały Congress Center, tak? W Kalifornii, więc to koszta były na pewno.
No i nie ukrywajmy, że tu raczej to nie jest tak, że Blizzard nagle, słuchajcie, bankrutuje i oni <laughs> potrzebują i nie robią BlizzConu, żeby zaoszczędzić pieniądze. No raczej mając y, pod sobą takiego dosłownie wujka w postaci Microsoftu, to raczej nie grozi im bardzo szybko upadek, chyba że upadnie cały Microsoft, ale to, to też jest niemożliwe.
No, mało realne.
Chyba że mało realne. Y, więc zapytam cię na plany na przyszłość. Plany na przyszłość, mianowicie jak to będzie wyglądać w przyszłości, znaczy w przyszłości Blizzcon ma powrócić, tak? Ale czy myślisz, że jakaś jego forma...
No, w planach ma powrócić, czy będzie? Jeżeli patrzeć przez cykl wydawniczy i zauważmy też, że po raz pierwszy od lat, tak naprawdę od chyba premiery, a w sumie zapowiedzi Diablo trzy, blisko, Blizzard pojawił się na, pojawi się na Gamescomie, więc to też jest jakiś, powiedzmy, znak czasów, że, bo też jakby chyba z Gamescoma wypadł właśnie pierwszy Blizzard, potem już go nie było, ponieważ E S L, który podczas Gamescomów organizował turnieje StarCrafta, przeniósł te turnieje z Kolonii do Katowic, należy o tym pamiętać.
No właśnie, jak na to patrzysz?
dwa tysiące czternasty rok, jeżeli dobrze pamiętam, albo dwunasty. Eee, choć tu też może już pamięć być nie ta. Przeszło ponad dziesięć lat temu. Eee, natomiast ym, Czy jakby w przyszłości Blizzcon będzie miał rację bytu i czy się pojawi? Wiesz co, wydaje mi się, że tutaj muszą sobie przemyśleć tak naprawdę, jak ten Blizzcon miałby wyglądać, ponieważ no nie oszukujmy się, ale pandemia pokazała nam dobitnie, że eventy stacjonarne w jakiś sposób nam jakby się już przestarzały i brakowało konwencji na to, jakby je poprowadzić. Um, dlatego też umarło ostatnio E trzy. Um, I szczerze mówiąc, patrząc przez cykl wydawniczy Blizzarda, że jakby gra pojawia się przynajmniej dodatek co dwa lata do WoWa, Hearthstone ma chyba dodatki yy, dwa do roku albo trzy. Overwatch ma sezon, sezon pasy również jakby w tym momencie yy, co trzy cztery miesiące. No to myślę, że jeżeli przemyślą, co chcą jakby zaprezentować i będą mieli co zaprezentować, no to Blizzcony się pojawią. Przynajmniej na ten moment nie wróżę, żeby to, żeby ostatni Blizzcon był w zeszłym roku.
No, rozumiem. Znaczy, rozumiem. Ma to, ma to dla mnie jakby jakiś tam, powiedzmy, jakiś tam sens w tym, w tym aspekcie. Więc yy, myślisz, że doczekamy się jeszcze Blizzconu w przyszłości i tak naprawdę, czy chciałbyś coś jeszcze dodać? Bo myślę, że wyczerpaliśmy już temat.
Hmm, czy chciałbym coś dodać? Może jedynie to, że jeżeli Blizzcon się odbędzie za rok, to warto spróbować się na nim pojawić, bo to jest mimo wszystko fajne przeżycie, a faktycznie jakby to, co się teraz dzieje, pokazuje nam, że to może być jeden z ostatnich, tak? I potem lepiej pojechać i powiedzmy się w jakimś stopniu można nawet rozczarować, ale przy okazji by zwiedzić nieco świata, aniżeli potem żałować, jak niektórzy, że hmm, hej, nie byłem na E trzy i już nie będę.
Rozumiem. Znaczy, to tyle od nas w takim razie. Wam bardzo dziękujemy. Mówi dla was Jakub Mrozowski i Marek Wieczyński.
Trzymajcie się, cześć.